Z tej strony Dominik Rafikowy Ordman. Jesteśmy na media dayu Ultraligi, a razem ze mną jest Marcin Behave Pawlak, mistrz Ultraligi sezonu zero, który ostatni rok spędził w drugiej lidze niemieckiej w T T Willhaben.
Siemaneczko, cześć, cześć.
Jak wrażenia z powrotu na polską scenę po trzech sezonach?
Jak do tej pory fajnie, Grypcio fajny ziomal, fajna organizacja jak na razie. Super jak na razie, jak na razie jest git, cieszę się.
Od swojego ostatniego występu w Pompa, w Pompa Team poziom spadł czy raczej wzrósł?
Ciężko powiedzieć, więcej jest drużyn y, na podobnym poziomie. Oczywiście mamy tam Zero Tenacity z Koreańcami i taki roster, który na papierze wygląda bardzo niebezpiecznie, i tak bardziej topowo. Jak ja grałem w Pompie, to raczej były to trzy drużyny, które się biły między sobą, czyli tam chyba Pompa i H G i Kick, dobrze pamiętam? Jeszcze było Agorok, tak? Rogue. No, to dobra, to były cztery drużyny, a reszta tam się biła jakoś tam między sobą. Myślę, że raczej poziom jest porównywalny, slash może wtedy było troszeczkę wyżej, jeśli chodzi o te top teamy.
Mhm. Jaka jest różnica w poziomie między drugą ligą e, Prime League a Ultraligą i na czym, na czyją korzyść?
Jeśli chodzi o drugą dywizję Prime League, czy Prime League ogólnie? Czy jeszcze raz.
Drugą dywizję Prime League, bo jednak w tej grałeś ostatnio.
A, druga dywizja Prime League to jest takie, a, w porównaniu do Ultraligi to co? Nie wiem, mediocre. Takie średniaki ultraligowe.
Uważasz, że powrót na polską scenę jest dla ciebie dobrym rozwiązaniem?
Eee, zależy, zależy, zależy jak wyjdzie. Tu jest dużo roboty. Eee, to jest drużyna, tak jak już nawet <laughs> powiedziałem, do e, angielskiego wywiadu Ultraligi. To jest drużyna, która ma bardzo duży potencjał, e, ale trzeba dużo się napracować, żeby ten potencjał osiągnąć, tak? Więc jeśli osiągniemy sufit, to będę zadowolony, oczywiście. E, jeśli nie, no to kurczę, no będzie, będę zawiedziony bardzo, nie? To może pójść w dwie strony, nie?
E, czujesz presję, presję, że z tym składem Grypciocraft po prostu musicie dostać się na E U Masters?
E, może presji jako takiej wielkiej nie czuję, że musimy się dostać na E U Masters? No przynajmniej te top trzy zrobić, ale e, no raczej chciałbym bardzo zrobić E U Masters z tym, z tym rosterem, raczej bardzo, bardzo, bardzo bym chciał.
Jak silny się czujesz w porównaniu z innymi leśnikami w Ultralidze?
E, jeśli chodzi o leśników Ultralidze, to mamy kogo? Adriana i Ryuzakiego. To jest dwójka bardzo dobrych dżunglerów, gdzie też z Adrianem jesteśmy dobrymi kumplami i myślę, że jest bardzo, bardzo dobrym graczem i ma też bardzo duży potencjał, więc fajnie się będzie z nimi bić, szczerze.
Mhm. Jaki jest aktualnie poziom ultraligowych leśników? Bardzo odstajemy od topowych lig?
Mm, średni poziom taki. Jeśli chodzi o porównanie średniego poziomu junglerów w Ultralidze, w porównaniu do Prime Ligi, L V P oraz L F L, to raczej trochę odstajemy, ponieważ tak jak nawet wspomniałem przed chwilą, no my mamy, nie wiem, można uznać mnie, może mo-, ktoś by uznał, ktoś by nie uznał, aczkolwiek e, oprócz mnie no jest tylko tak naprawdę Adrian i Ryuzaki.
Mhm. Kiedy pojawiła się możliwość dołączenia do Grypcio?
Kiedy pojawiła się? W sumie to nie wiem, w sumie tak losowo, losowo siedziałem sobie z Toxikiem, on tam mówił, że będzie kminić coś tam w Grypciu i tak sobie skminiliśmy coś razem, nie? Finalnie, koniec końców.
W jakim stopniu miałeś wpływ na budowanie tego składu?
Bardzo duży. O, ogromny. <laughs> No, skład robiłem ja i Toxic po prostu.
Mhm. Możesz nam zdradzić, jaki był pierwotny zamysł przy budowaniu tego składu?
Jezu, zamysł gryp, Grypcia był kompletnie inny, jeśli chodzi o ten split, ale nie będę się, nie będę się o tym wypowiadać. Może on, może on udzieli tych informacji kiedy indziej. Ale finalnie, no, skończyliśmy z takim rosterem. E, nasz zamysł, zamysł mój Toxika to oczywiście był zamysł o walczenie o więcej, tak? Czyli o E U Masters i no, oczywiście o te top pozycje, prawda?
E, czujesz się kapitan, kapitanem tego zespołu?
Tak. No i jestem kapitan, <laughs> jestem, jestem ojcem, ojcem tego zespołu.
Mhm. E, co sądzisz o swoich tureckich kompanach? Jakie są szanse, że Prime całkowicie zdominuje ligę?
Prime, jak poleciał do Kanady i mieszkał w Kanadzie, żeby bić rank jeden na N A, zajęło mu to czterdzieści bodajże dni. Całkiem nieźle. I na Westie też miał rank jeden. Pamiętam, że siedziałem z Adrianem właśnie i z Tracynem i kminiliśmy, kto to jest, bo to miał hidden konto, nie? Na Westie i kminiliśmy, kto to jest, całkiem niezły. Miał tam, miał, miał tam bardzo dużo L P ków, dobrą win ratio i Tracyn mówi, no, no, tak ciężko się na niego grało i tak, kurde, no, całkiem niezły chłop. I to się okazało, że to jest Prime. E, Prime ma ogromny potencjał. To jest gracz, który może być graczem kalibra e, Irrelevanta, z którym też grałem. E, czuję od niego podobny vibe. E, tylko oczywiście u niego problem ten moment jest na przykład z komunikacją. To jest coś, nad, nad czym pracujemy. E, I z drugiej strony mamy Xaviego, tak? Czyli e, tureckiego supporta, który tam w T C L-u miał jakieś tam swoje parę występów, parę splitów. Jest to solidny, e, dobry gracz. Raczej jeśli chodzi o e, poziom Ultraligi, powinien być bardzo dobry.
Mhm. Frugo będzie kolejnym młodym talentem, którego wychowasz. Wiesz, współpracowałeś chociażby z Irrelevantem, z Nuclear Intem oraz Keduim.
Tak, e, myślę, że Frigo ma duży potencjał. Jak na razie, jak z nim gadałem, to on zawsze e, mi mówi, że on gra w ligę dopiero tam drugi rok. No jak na to, że gra drugi rok i ma tysiąc dwieście L P, to całkiem nieźle w sumie. E, więc myślę, że Frigo też ma bardzo duży potencjał na rozwój. Więc mam nadzieję, że uda nam się pociągnąć wszystkich w górę tą drużyną. Jeśli chodzi o oczywiście nasz potencjał teamowy, e, nasze umiejętności drużynowe, e, aczkolwiek jak i też e, umiejętności indywidualne, że po prostu tak naprawdę będziemy mieli ten split tutaj, wybijemy tych graczy indywidualnie i co? I rozejdziemy się w swoje strony, tak.
Jaką rolę w drużynie spełnia Toxicness? Jakie są jego mocne i słabe strony?
E, rolę słupa. <laughs>
<laughs> Jaki jest twój plan minimum na ten split?
Plan minimum, tak jak powiedziałem, raczej nie chcę, żeby to było, nie, nie chcę powiedzieć za dużo. Plan minimum chciałbym, żeby to było E U, E U Masters. Jeśli zrobimy, nie wiem, top trzy i się wywalimy jakoś losowo na AGO czy coś, nie będę zawiedziony jakoś bardzo, troszeczkę, ale tak, żebym był szczęśliwy, to top dwa, no.
Okay. Czy twoja toksyczna przy przeszłość wpływała na to, jakie oferty dostawałeś w poprzednich latach?
Nie, raczej, raczej tak może, może o tym, może tego nie wiem, raczej to bardziej a, cała ta otoczka toksyczności wśród graczy Ligi Legend to jest bardziej taki trochę mit. Jak, jak, jak gracz jest super dobry, to i tak go wszędzie wezmą, a i tak najważniejsze tak naprawdę są punkty na solo queue, gdzie ja gram solo queue od niechcenia, jak mi się zachce, sobie pogram. I tak raczej udaje mi się, udaje mi się, no to nie jest wielkie osiągnięcie. Raczej na tych osiemset dziewięćset L P sobie stoję, ale nie wiem, czy miało to duży wpływ. Nie mam szczerze pojęcia, nie mogę raczej dać takiej jednostronnej odpowiedzi.
Mhm. W drugiej lidze niemieckiej, szczególnie wiosną, miałeś świetny skład, co ostatecznie nie wyszło.
No, że support miał operację na playoffy i mieliśmy suba z D dwa bodajże Barda One Tricka, nie? I no ciężko było, bardzo szkoda mi tego roku, bo to był bardzo jakiś dziwny, niefortunny rok, tak jak powiedziałem, na playoffy w Springu, gdzie bardzo dobrą mieliśmy formę na scrimach i super nam szło przez ostatnie tygodnie, regular, e, regulara w drugiej dywizji w Prime Lidze. No to mówię, nagle support się rozkraczył i musiał mieć operację. E, dostaliśmy bodajże, Highway bodajże dostał telefon o jakiejś tam ósmej, e, bo on miał mieć tam transplantację. E, I co? I musiał jechać do szpitala. No my musieliśmy z-, użyć suba. Prawie udało nam się wygrać. Wynik był trzy dwa bodajże dla S G. E, I co? No szkoda Springu. Później Summer, Summer był bardzo dziwny, bo off-season między Springiem a Summerem bardzo dużo planów się rozeszło. Ludzie losowo pokwitowali jakoś tam tydzień przed rosterlockiem i tak naprawdę to był na Summer to taki skład na szybko z nadzieją, że się uda ugrać, nie?
Mhm. Nie traktujesz ostatniego roku jako delikatne marnotrawstwo czasu?
Nie, raczej nie. Raczej z każdego roku da się czegoś nauczyć i raczej z każdej, e, z każdego splitu można coś wyciągnąć. Może to mniej, może i więcej, aczkolwiek bardzo jestem zadowolony e, z mojej współpracy z Willem e, i też się cieszę, że no może nie będę mówić, gdzie będzie, gdzie będzie pracować, bo nie wiem, kiedy też <laughs> ten vlog wleci, ten wywiad, I mean, i no mówię, po prostu bardzo mnie cieszy praca z Willem. Bardzo dużo się od niego nauczyłem. Dużo się nauczyłem rzeczy bardziej na temat e, junglerów takich pod, e, jak się nazywa? Takich junglerów przynieś, przynieś, podaj, pozamiataj, tak, takich pies, pies junglerów.
Yy, zadaniowych?
E, mówię, on ma bardzo fajną wiedzę na temat gry i dużo od niego wyciągnąłem. E, może nie tylko w kwestiach wiedzy, ale też ety, etyki po prostu i takim graniu w komputer. Naprawdę, bardzo dobrze mi się z nim e, pracowało, nie?
Mhm. Czego życzyłbyś sobie, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o przyszłość?
O przyszłość, jak daleką przyszłość?
Rok, dwa, jak, jak chcesz.
Rok, dwa. E, rok, dwa, nie wiem, raczej małe, małe kroczki ten rok. Życzę sobie przynajmniej top dwa w Ultralidze. E, I co? I fajnej drużyny na Summer, żeby może właśnie wrócić do L V P albo zagrać w Prime Lidze, bo na Summer bodajże nadal powinienem mieć e, niemiecki L T R, prawda?
Mhm. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za wywiad.
Dzięki ślicznie.